Trzeba wiedzieć co. Pierwszy krok do zdobycia tego, czego się chce, polega na określeniu, co to ma być. Kiedy nie wiesz, czego chcesz, jesteś podobny do człowieka, który wybiera się w podróż, nie znając nazwy miejsca przeznaczenia, kierunku, drogi, ani odległości, którą trzeba pokonać. Szansa dotarcia do tak wyznaczonego celu jest praktycznie równa zeru. Najważniejszą przyczyną niepowodzeń wielu ludzi jest właśnie to, że nie wiedzą, czego chcą. Tacy ludzie snują się przez życie bez celu, czegoś tam wyglądając bez świadomości, co to jest. Krążą beznadziejnie i często wracają do punktu wyjścia. Innym razem rzucają się na oślep w jakimś kierunku. Wydaje im się, że się wznoszą. W rzeczywistości upadają. Pragnąc, nie wiedzą, co to ma być. A zatem już teraz zastanów się, czego chcesz. Nie musisz decydować od razu, ale ciągle o tym myśl. Często zadawaj sobie pytanie, czego ja chcę? I myśl w kategoriach celu życiowego. Co pragniesz zdobyć? Szczęście? Miłość? A może sukces, pieniądze, wpływy, władzę, popularność lub sławę? Możesz mieć którąkolwiek z tych rzeczy lub wszystkie. Wcześniej jednak musisz postanowić, co to ma być. To pytanie zadawaj sobie nieustannie podczas lektury tej książki, aż w końcu będziesz dokładnie wiedział. Książka ta pomoże ci zdecydować, co chcesz mieć. Powie ci też, jak to zdobyć. I to jest pierwszy krok.